Jeśli miałbym wskazać najciekawsze gry dziejące się w kosmosie, to bez wątpienia jedną z nich byłaby seria Dead Space. Seria opowiadająca o zmaganiach w przestrzeni kosmicznej zwykłego inżyniera, który postawiony jest przed, no oczywiście, problemem końca ludzkości. Ale nie będę oczywiście zdradzał tutaj fabuły, bo jeżeli nie graliście, to koniecznie nadróbcie. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o broni, którą można zdobyć w tej serii. Czy bronie z gier serii Dead Space mogłyby istnieć i działać naprawdę? I jaka fizyka musiałaby za tym stać? W tym odcinku przyjrzymy się kultowej przecinarce plazmowej, karabinowi pulsacyjnemu, modułowi kinezy i akceleratorowi grawitonów, znanemu też jako Force Gun. Zaczynamy! EA Games, partner dzisiejszego odcinka, wypuścił właśnie remake kultowej gry Dead Space, a więc to idealny moment na dokładniejsze przyjrzenie się z naukowej perspektywy broni, która dostępna jest dla gracza. Ten wciela się w postać Isaaca Clarka, inżyniera, który leci w kosmos z misją naprawczą i ratunkową górniczego pojazdu kosmicznego Ishimura. Jeśli zaś chodzi o bronie, którymi dysponuje, to będą to głównie narzędzia górnicze i naprawcze, które jednak przy odrobinie wyobraźni, a czasem niewielkich przeróbkach nadadzą się świetnie do pozbywania się kolejnych napotykanych wrogów. W tym odcinku skupimy się na najbardziej egzotycznych urządzeniach, no bo piły mechaniczne Reapera, mimo że efektowne, nie są niczym na tyle zaawansowanym, aby zastanawiać się nad stojącą za nimi fizyką. Zaczynamy. Plasma Cutter, chyba najbardziej ikoniczna z broni znanych z uniwersum Dead Space, czyli po domowemu przecinarka plazmowa. To pierwsze z narzędzi, którymi zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. W grze służy do pozbawiania kończyn napotykanych przeciwników. Dlaczego tak drastycznie? Aby ich pokonać, trzeba ich unieruchomić i pozbawić broni, często właśnie w postaci zmutowanych kończyn. Przecinarka plazmowa nadaje się do tego celu wręcz idealnie. Wyprodukowana przez korporację Schofield Tools 211V Plasma Cutter, bo taka jest pełna nazwa, służyło głównie do przecinania minerałów, ale także przy pracach konstrukcyjnych i remontowych. Zamiast bawić się w odpiłowywanie elementów, można je było zwyczajnie przeciąć za jednym zamachem. W grze przecinarka działająca w dwóch trybach, wertykalnym i horyzontalnym, wystrzeliwuje z siebie coś na kształt plazmowych pocisków czy bełtów przecinających materiał, na który napotkają. Wysoka temperatura i niesiona ze sobą energia sprawiają, że broń staje się czymś na kształt rozgrzanego noża, który z łatwością przecina masło. W tym przypadku masłem mogły być bardziej miękkie rudy metali, albo na przykład właśnie wspomniane wcześniej kończyny. Mimo bycia bardzo użytecznym w likwidowaniu kolejnych wrogów, było to jednak narzędzie niewielkie, a więc i o ograniczonej mocy. Mógłbym porównać je do ręcznej wkrętarki bezprzewodowej. Oczywiście w panteonie tych wszystkich wielkich i skomplikowanych narzędzi górniczych. Plasma Cutter również posiadał swój moduł zasilania, który po wyczerpaniu należało wymienić. Jak widać, przydatne i bardzo mobilne urządzenie.
Ile jednak jest w nim nauki, a ile fikcji deweloperów gry? Okazuje się, że nie dość, że jak najbardziej byłoby możliwe stworzenie podobnego narzędzia, to jeszcze tego typu przecinarki już teraz istnieją naprawdę. Różnego rodzaju przecinarki CNC wykorzystujące łuk plazmowy działają w przemyśle i bardzo ochoczo wycinają przeróżne kształty w metalach i innych materiałach. Prąd elektryczny przepuszczany jest przez przyspieszany i kompresowany gaz, dzięki czemu dochodzi do jonizacji i wydzielenia bardzo wysokiej temperatury rzędu 25 tysięcy, moi drodzy, stopni Celsjusza. To więcej niż temperatura powierzchni Słońca, która osiąga około 5,5 tysiąca stopni Celsjusza. Dostępne są również ręczne przecinarki, które chyba jeszcze bardziej zasadą działania przypominają tę z Dead Space. Przypominają, bo oczywiście technologia w grze została mocno podkręcona. Obecne cięcie plazmowe przypomina bardziej operowanie palnikiem acetylenowo-tlenowym. Operator lub maszyna wodzą po metalu i wykonują mniej lub bardziej precyzyjne cięcie. Dzisiejsze przecinarki są w stanie ciąć z prędkością dochodzącą do 10 metrów na minutę. Blachy o grubościach od 4 do 6 cm w zależności od materiału, z jakiego są wykonane. Jak więc widzimy, tego typu broń czy narzędzie bez problemu mogłoby zostać stworzone już dziś. Problemem byłoby oczywiście zasilanie. Tego typu przenośne urządzenia potrzebują nawet 4 i więcej kilowatów mocy. To zbyt dużo na obecne bezprzewodowe systemy zasilania, dlatego jeśli to dzisiaj doszłoby do ataku nekromorfów, na przykład w jakiejś hucie stali, to musielibyśmy biegać po niej z bardzo długim kablem, ryzykując zaplątanie go w jakieś wystające elementy. Krótko mówiąc, Isaac Clarke miał szczęście, że akcja gry działa się jednak w przyszłości. Ocena? Technologia 211V Plasma Cutter istnieje już dziś, ale jest jeszcze zbyt niedoskonała, aby stworzyć urządzenie działające idealnie tak samo. Główny problem leży w zbyt słabym, bezprzewodowym zasilaniu. Kolejne narzędzie lub w tym przypadku już konkretnie broń to dostępny dla gracza karabin pulsacyjny. Strzela on pociskami bardzo niskiego kalibru, które dodatkowo rozpędzane uderzają w cel, przekazując olbrzymią energię kinetyczną. Pociski po uderzeniu grzybkują, czyli rozpłaszczają się, przenosząc energię na większy obszar, dzięki czemu mogą dokonywać więcej zniszczeń. Opis brzmi jak typowy dla wielu karabinów czy pistoletów, które mamy już dziś. Skąd więc ta broń w naszym spisie? Z dwóch powodów. Po pierwsze, kontrola odrzutu, po drugie, dostosowanie do używania w przestrzeni kosmicznej. To są dwa tematy, które warto, myślę, tutaj poruszyć. Broń ta skonstruowana jest w ten sposób, aby przy wystrzale wywoływać jak najmniejszy odrzut, czyli ten ruch broni spowodowany uwalnianiem się gazów powstających przy odpaleniu pocisku. W dzisiejszym uzbrojeniu ten efekt uzyskuje się dwojako. Przez zastosowanie tłumików, które rozpraszają wydostające się z broni gazy, lub przez wiercenie otworów w przedniej części broni, które spełniają podobną właściwie rolę. Karabin pulsacyjny z Dead Space nie posiada jednak takich otworów, a dodatkowo przy pojedynczym naciśnięciu języka spustowego wystrzeliwuje aż 3 pociski.
Dlatego najprawdopodobniej twórcy tej broni musieli zainstalować wirtualnie oczywiście jakieś wewnętrzne kinetyczne tłumiki drgań albo polegać bezpośrednio na masie całego automatu. Masa broni jest trzecim sposobem na redukcję odrzutu. Im karabin jest cięższy, tym mniej nim rzuca podczas strzelania. No ale oczywiście coś za coś. W pewnym momencie przestaje to być już mobilna broń i do jej targania trzeba użyć jakiegoś rodzaju transportera. Dlatego też wszelkie minigany używane przez piechurów to czysta fantastyka. Więc sorry, ale strzelanie z minigana w Predatorze, mimo że bardzo efektowne, zalicza się właśnie do tej grupy. Co prawda na rynku pojawiają się różnego rodzaju tłumiki odrzutu. Takie mocowane do broni urządzenia mogą być zrobione albo z litego metalu, albo posiadać w sobie jakieś systemy sprężynowe lub na przykład ciekłą rtęć, ale specjaliści twierdzą, że ich wpływ na odrzut pochodzi bardziej z tej dodatkowej masy, jaką stanowią, niż z faktycznego działania wnętrza tych urządzeń. No dobra, a co z drugim elementem, czyli przystosowaniem do warunków kosmicznych? Broń na pokładzie pojazdu kosmicznego to generalnie nie jest najszczęśliwszy pomysł. Obecne statki i stacje kosmiczne mają bardzo cienkie ściany. Strzał z broni spowodowałby natychmiastową perforację, no i dekompresję takiego modułu. Powietrze, rozprężając się, uciekałoby w próżnię tym otworem, a jeśli byłby on odpowiednio duży, mogłoby dojść nawet do takiej wybuchowej dekompresji, która zniszczyłaby kompletnie statek, cały moduł albo nawet całą stację kosmiczną, jeśli w porę nie udałoby się odciąć takiego uszkodzonego modułu. Pojazdy z uniwersum Dead Space no oczywiście są co prawda dużo bardziej masywne i wytrzymałe, no ale również posiadają słabsze elementy konstrukcyjne, które trafione mogłyby ulec zniszczeniu i doprowadzić do dekompresji. Dlatego też amunicja karabinu pulsacyjnego została specjalnie dostosowana do warunków, w jakiej przyszło jej funkcjonować. Nieosłonięte tkanki były oczywiście narażone na przebicie, ale już wzmocnienia skafandrów roboczych czy ściany pojazdów były wystarczająco mocne, aby wytrzymać uderzenie tej niskokalibrowej amunicji. Fakt, że rozpłaszczała się ona przy kontakcie, dodatkowo zabezpieczał konstrukcję dzięki wspomnianemu wcześniej rozproszeniu energii. Co prawda nie mamy obecnie broni dostosowanej do działania w kosmosie. Na szczęście póki co też nie potrzebujemy broni w kosmosie, ale amunicja rozpłaszczająca się przy uderzeniu jest jak najbardziej realna. Taki pocisk trafiając w ciało dokonuje większych zniszczeń, natomiast faktycznie ma mniejsze zdolności penetrujące. Do tego używa się amunicji ze specjalnie utwardzonymi rdzeniami, takiej amunicji przeciwpancernej. Kolejna broń to jak dla mnie creme de la creme całego arsenału. Ręczny akcelerator grawitonów, albo w skrócie Force Gun, to marzenie chyba każdego kosmicznego górnika lub konstruktora. Urządzenie to zdolne jest zarówno do kruszenia skał i rud, jak i do przenoszenia w powietrzu obiektów, od urobku do przeciwników. Bardzo praktyczne i uniwersalne urządzenie, ale w jaki sposób działa w świecie gry? W czasie walki Force Gun działa w sposób zbliżony do strzelby shotguna, bardzo popularnego w strzelankach. Jego podstawowa funkcja polega na wypuszczeniu szerokiej wiązki energii, która zadaje obrażenia kinetyczne wszystkim przeciwnikom znajdującym się przed nią. Im bliżej wrogów znajduje się źródło wybuchu, tym większe obrażenia zostaną im zadane, czyli zupełnie jak w shotgunie.
Z uwagi na krótki zasięg, Force Gun stanowi skuteczne narzędzie jedynie w walce w zwarciu. Dodatkowo w remake'u z 2023 roku alternatywny strzał tworzy miejscową studnię grawitacyjną, która jest w stanie uwięzić przeciwników, a po ulepszeniu również zadawać im obrażenia. Jak widać, bardzo pomysłowe narzędzie, ale czy ma jakiekolwiek podstawy w nauce? Początkowo chciałem pójść w stronę ultradźwięków. Te wykorzystywane są już dziś do kruszenia m.in. kamieni żółciowych czy tak zwanego skalingu, czyli usuwania kamienia z zębów. Odpowiednio mocny impuls ultradźwiękowy byłby w stanie zadawać obrażenia, ale Force Gun ewidentnie działa na innej zasadzie. W jakiś sposób musi być w stanie kontrolować przepływ grawitonów. Ale hola hola, zaraz, czym są grawitony? To, moi drodzy, takie hipotetyczne cząstki z grupy bozonów, które mają być odpowiedzialne za przenoszenie oddziaływania grawitacyjnego. Podobnie jak cząstkami przenoszącymi oddziaływania elektromagnetyczne, takie jak na przykład światło, fale radiowe, są fotony, tak też dla grawitacji takimi kwantami miałyby być właśnie grawitony. I podobnie jak w technologiach laserowych wymuszany jest spójny i silny strumień fotonów, tak Force Gun musiałby w jakiś sposób zaburzać odpowiednio pole grawitacyjne właśnie poprzez emisję grawitonów. W ten sposób moglibyśmy tworzyć wspomniane wcześniej studnie grawitacyjne poprzez wymuszenie lokalnie emisji tychże kwantów grawitacji. Normalnie we wszechświecie grawitacja jest wynikiem oddziaływania na siebie masywnych obiektów, takich jak planetoidy, planety, gwiazdy, czarne dziury itd. Einstein w swojej teorii względności przedstawił oddziaływanie grawitacyjne jako zakrzywianie czasoprzestrzeni. Zakrzywianie poprzez masę oczywiście. Oczywiście wszystko, co ma jakąkolwiek masę, ją zakrzywia, tyle że te bardziej masywne obiekty w zauważalny w makroskali sposób. Tu jednak nie mielibyśmy do czynienia z grawitacją indukowaną masą, ale z manipulowaniem polem grawitacyjnym i wspomnianymi grawitonami w jakiś zupełnie inny, egzotyczny sposób. No jest tylko jeden problem. Grawitony wcale nie muszą istnieć. Ich istnienie zostało zaproponowane w oparciu o fakt, że reszta oddziaływań ma swoje poznane już kwanty oddziaływań, czyli te cząstki zwane bozonami. Jednak grawitacja może być czymś zupełnie innym niż elektromagnetyzm czy słabe i silne oddziaływanie. Są opracowania, które zakładają nawet, że jest ona przejawem przenikania do naszej trójwymiarowej rzeczywistości czegoś przynajmniej czterowymiarowego. Brzmi ciekawie. Załóżmy jednak na chwilę, że grawitony faktycznie istnieją. Czy możliwe byłoby manipulowanie nimi bez użycia olbrzymich mas? Nie wiadomo. To zależałoby od samej natury tego, czym są grawitony. Jeśli ich istnienie wynikałoby z zagęszczenia energii w danym miejscu, no to im więcej wpompowalibyśmy tej energii, tym większą masę uzyskalibyśmy w wyniku tego pompowania. Niestety są to dwa nierozerwalne ze sobą elementy: masa i energia. E równa się mc kwadrat. Idąc jeszcze głębiej w science fiction, moglibyśmy pokusić się o emisję takich grawitonów z jakiegoś zapasowego, kieszeniowego wszechświata, który byłby takim repozytorium masy. Ale ponownie, jak w przypadku To, że matematyka pozwala na takie manipulacje, nie oznacza jeszcze, że w rzeczywistości faktycznie udałoby się dokonać tego naszym odpowiednio zaawansowanym potomkom. Grawitacja w przeciwieństwie do elektromagnetyzmu nie jest, jak widać, tak plastyczna do kontrolowania. Nie jesteśmy na przykład obecnie w stanie odwrócić jej, nazwijmy to, ładunku grawitacyjnego. Z naszej perspektywy grawitacja ma jedynie właściwości przyciągające. Aby uzyskać właściwości odpychające, jak w przypadku podstawowego strzału Force Guna, musielibyśmy mieć coś jak egzotyczna materia o ujemnej masie, albo generator ciemnej energii, która jeśli istnieje, ma właśnie takie własności. Natomiast można by pokusić się o połączenie dwóch opisanych przeze mnie technologii. Ultradźwięki do odrzucania i grawitony do tworzenia studni. W ten sposób mógłby działać moduł kinezy zainstalowany w skafandrze bohatera. Urządzenie służyło do przenoszenia obiektów, tak jakby Isaac Clarke posiadał zdolności telekinezy. Spotkałem się z wyjaśnieniami działania tego urządzenia, które zaprzęgały do pracy kwantową lewitację lub kwantowe blokowanie. To zjawiska, które potrafią wprowadzić obserwatora w osłupienie. Oto nagle jakiś przedmiot zaczyna unosić się w powietrzu bez żadnego wyraźnego powodu. Ten jednak istnieje. Otóż nie są to byle jakie obiekty, a bardzo schłodzone nadprzewodniki, które unoszą się nad silnymi magnesami. W przypadku kwantowej lewitacji taki nadprzewodnik będzie unosił się w polu magnetycznym, mogąc swobodnie poruszać się w jego zasięgu. Kwantowe blokowanie występuje, gdy nadprzewodnik blokuje się niejako w polu magnetycznym i nie ruszy się bez przyłożenia siły z zewnątrz. Dzieje się tak przez efekt Meissnera, czyli zanik pola magnetycznego w nadprzewodniku w momencie, kiedy przechodzi on w ten stan nadprzewodzący. W tym przypadku w momencie, kiedy go zaczynamy schładzać. Pole magnetyczne magnesu opływa go wtedy niejako i utrzymuje w miejscu, co z naszej perspektywy wygląda właśnie jak taka lewitacja i zablokowanie w jednym miejscu. Jednak widzimy tu zastosowanie bardzo egzotycznych technologii. Nadprzewodniki, niskie temperatury, magnesy. Nie bylibyśmy w stanie przenosić obiektów, które nadprzewodnikami bądź magnesami nie są. A dodatkowo musimy pamiętać o wpływie grawitacji. Nawet gdyby zbudować moduł kinezy w oparciu o grawitony i ultradźwięki, to nadal musielibyśmy mieć odpowiednio dużo siły, aby faktycznie przesuwać masywne obiekty. Być może odeszłoby nam pokonanie tarcia, ale nie grawitacji i bezwładności przesuwanego obiektu. Tylko zasadnicze pytanie. Po co? Mając taką zaawansowaną technologię, wykorzystywanie jej do zwykłego kopania surowców wydaje się być jak likwidowanie komara za pomocą rakiety Ziemia-Powietrze. Mając do dyspozycji tak wielkie rezerwuary energii, moglibyśmy zwyczajnie gazyfikować asteroidy i transportować potrzebne pierwiastki do orbitalnych rafinerii, które oczyszczałyby gaz i frakcjonowały go na poszczególne składowe. A to tylko jeden przykład z brzegu.
Jak więc widać, sprzęt z Dead Space ma w mniejszym lub większym stopniu jakieś podwaliny naukowe, ale przede wszystkim dostarcza to, co w rozgrywce najważniejsze, czyli emocje i zabawę podczas pokonywania kolejnych przeciwników i przeszkód. Jeśli nie znacie tej serii, to serdecznie ją polecam, ponieważ oprócz kosmicznych widoków i przeżyć ma też świetną fabułę, a odkrywanie tajemnicy stojącej za problemami na Ishimurze trzyma w napięciu nie mniej niż czyhający w ciemnościach wrogowie. Warto sprawdzić, zwłaszcza że w tym roku wyszedł wspomniany przeze mnie remake, który dodatkowo powala cudowną grafiką, także zobaczcie sobie co i jak. No a moi drodzy, a propos tego odcinka, to przyszło nam do głowy, że można by pociągnąć temat dalej i zrobić całą serię odcinków, które poruszałyby w ten sposób kwestie różnych technologii, broni, zjawisk, różnych pojazdów, wszystkiego, co pojawiało się w filmach, książkach, grach, serialach i innych dziełach science fiction. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Jeśli tak, to zaczniemy nad tym pracę i być może w drugiej połowie roku zaczniemy też wypuszczać właśnie taką serię. Zobaczymy. Na razie żegnam się z wami, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.